Cześć, witam Was dzisiaj w Sinsay, bo pojawiła się nowa kolekcja i damska, i męska, także zostańcie do końca. Fajne sweterki, e, wykonane czterdzieści procent z akrylu i taki sweterek kosztuje pięćdziesiąt złotych, natomiast tutaj obok są dostępne takie fajne też, e, białe w czarne paseczki. One całkiem ładnie się prezentują, kosztuje siedemdziesiąt złotych, ten, który tu widzicie, to jest rozmiar S. Jeśli jesteście tutaj nowi, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę pod filmem. Jeśli lubicie moje przeglądy, to za tę łapkę w górę naprawdę będę Wam bardzo wdzięczna. Kolejną rzeczą są białe takie bluzeczki, po prostu bawełniane z napisami. Cena takiej bluzki to dwadzieścia sześć złotych, to jest akurat X X S, ale powiedz, powiem Wam szczerze, jeśli nosicie M K, to musicie brać S K, bo po prostu teraz te wszystkie ubrania są bardzo luźne, bardzo takie oversize'owe. Śliczna spódnica, ta jest w M C i kosztuje czterdzieści złotych. Więc jeśli chcecie po prostu, żeby coś było dopasowane, a nie było takie luźne, to musicie brać rozmiar mniejszy. Fajne są te spodnie też szare, zobaczcie. E, tutaj kosztują czterdzieści złotych, mają takie szerokie na dole nogawki, e, kieszenie na środku. A powyżej taki, taka bluzeczka, też można sobie właśnie do tych spodni dresowych nawet ją wziąć. dwadzieścia sześć złotych ona kosztuje. Ten rozmiar, który tu widzicie, to jest X S. Są też dostępne nowe buty. Tutaj są z takiego zamszyku i takie buty kosztują osiemdziesiąt złotych. Obok właśnie, tak jak widzicie, są dostępne oprócz brązowych też właśnie czarne. Kolejną nowością są takie kurteczki. No one są zapisa-, zapinane na guziki. osiemdziesiąt złotych kosztuje taka kurtka, to jest L-ka. E, ja jednak wolę zdecydowanie zapinane na zamek, bo po prostu z guzikami mam zawsze za dużo roboty. Kolejną nowością są jeszcze spodnie. U góry mają gumeczkę i ściągacz, więc można sobie je troszkę dopasować. Kosztują sześćdziesiąt złotych. Te są całkiem spore, co tu widzicie, bo to jest L-ka. I tutaj w bardzo podobnym wzorze, jak Wam wcześniej pokazałam sweterek, to jest tutaj taki tylko on jest dużo cieńszy niż tamten. I ten kosztuje trzydzieści sześć złotych i to jest X L-ka. Dostępne są też nowe torebki, całkiem pojemne jak na takie małe, bo są dość głębokie i szerokie. E, takie wiecie, w imitacji właśnie takiego jakby jeansu. W tym stylu są wykonane, kosztują czterdzieści złotych. Natomiast jeśli do tego samego koloru chcecie dobrać buty, to tutaj za osiemdziesiąt złotych ze świecącą podeszwą, też właśnie w stylu takim jeansowym. Tutaj jeszcze zobaczcie, są też dostępne żakieciki. To jest X X S, ale on jest nawet całkiem spory, kosztuje osiem dyszek.
Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie te wszystkie oversize'owe rzeczy, czy jednak zawsze kupujecie te, które są powiedzmy bardziej do Was dopasowane. Tutaj jest taki sam sweterek czarny, jak wcześniej pokazywałam Wam różowy. Czarny kupicie za pięćdziesiąt złotych i to jest X L. Tutaj z tyłu jeszcze są bluzki z krótkim rękawkiem i kosztuje taka bluzka dwadzieścia sześć złotych. Zobaczcie, jakie piękne swetry w kolorze takiego bardzo ładnego różu jasnego za pięćdziesiąt złotych. Ten, który tu widzicie, to jest X S K. No i myślę, że hitem są te buty, bo one są z takimi cekinkami. Zobaczcie, dwa paski mają z cekinkami. One są takie ala skórzane. Już Wam tutaj wyszukuję ich cenę. To jest osiemdziesiąt złotych, ale są naprawdę ładne. Tuż obok natomiast już bez cekinów dostępne są w kolorze takiego brązu w połączeniu takiej skóry z zamszem osiemdziesiąt złotych. Odwracając się na drugą stronę, spódnice. One są nawet dosyć długie, myślę, że tak do kolan, nawet za kolanko. pięćdziesiąt złotych kosztują, ta jest akurat w rozmiarze X L. No i też takie woskowane spodnie na gumeczce. pięćdziesiąt złotych to jest L K, one mają jeszcze kieszenie na zamek. Tutaj są takie śnieżno-białe, ładne sweterki, bardzo cieniutkie, aczkolwiek kosztują trzydzieści złotych, bardziej bym to bluzką nazywała. Ramoneski w kolorze brązu i czerni, sto trzydzieści złotych i to jest M K. Bardzo mi się też podobają te płaszczyki. One są czarne, różowe i beżowe. Zaraz Wam zaprezentuję wszystkie kolory. Cena takiego płaszczyka to stówka i ten, który jest jako pierwszy tutaj, to jest S K. Ten różowy jest naprawdę prześliczny. Myślę, że on zdecydowanie wygrywa z tych wszystkich kolorów. Najbardziej mi się podoba, naprawdę. Dajcie znać w komentarzach, który kolor Wy byście wybrały. Okej, to może przejdźmy na chwilę na męskie rzeczy, bo wiem, że też lubicie czasami coś kupić swoim panom. trzydzieści złotych taki sweterek, on jest bardzo cienki. Na wystawie jest akurat L K, one są czarne, brązowe i szare. A nawet tutaj widzę, że oprócz szarości są też w kolorze niebieskim. Zobaczcie, tu jest na przykład czarny.
A tutaj z drugiej strony jest jeszcze bordo, także generalnie jest bardzo duży wybór kolorów, jeśli chodzi o te sweterki. Dostępne są też bluzy, ta jest w rozmiarze X X L, z kapturem, czarna, taka dosyć gruba. Taką bluzę kupicie za czterdzieści złotych. Powiem Wam, że ceny w Sinsay są naprawdę mocno konkurencyjne do innych sklepów. Przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie się podzielić oczywiście swoją opinią w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. E, Jakość tych ubrań uważam, że też jest całkiem ok, nic się z nimi raczej nie dzieje. Tutaj za osiemdziesiąt złotych dostępne są te buty. Poniżej natomiast jest jeszcze bluza, którą kupicie za pięć dyszek i ta na wystawie to jest L-ka. Tutaj są jeszcze takie pikowane kurteczki, zobaczcie. Z damskich rzeczy dostępne są jeszcze takie sweterki. To jest, y, tutaj S K i on jest dostępny za czterdzieści złotych. Ten jest przepiękny, jest różowy. Były też dostępne żółte, ale już ich nie widzę. pięćdziesiąt złotych. Musiały chyba szybko wyjść, bo takie wiosenne kolory. Natomiast tutaj obok dostępny jest za czterdzieści sześć złotych, też taki właśnie biały w połączeniu z czernią, taki sweterek, ale też naprawdę ładny. Teraz ogólnie dużo jest właśnie takich rzeczy białych w czarne paski w Sinsay. A tutaj zobaczcie ten sweter, który Wam wcześniej pokazywałam w kolorze białym, to tutaj jest na odwrót czarny z białymi pasami. Kupicie go za czterdzieści złotych. Lecimy jeszcze na chwilkę dalej, bo tutaj jest jeszcze jeden dział. Już widzę jakieś dżinsy na gumce z wysokim stanem na gumce, ale też e, czterdzieści złotych, czterdzieści to jest rozmiar, siedemdziesiąt złotych. Nie, one nie mają gumki, to mi się tak z daleka rzuciło w oczy. I jeszcze taka bluzeczka z długim rękawem, cieniutka, ala kaszmirowa za cztery dyszki. To, co tutaj widzicie, to jest M K. Jest też dostępna koszula za czterdzieści złotych X X S. Właśnie to jest ta, nie wiem, czy oglądaliście przegląd dzisiaj rano z Pepco, ale mówiłam, że właśnie bardzo podobne koszule są i w Pepco, i w Sinsay. Buty osiemdziesiąt złotych, mają strasznie dużą podeszwę. Totalnie nie w moim guście, ale może Wam się spodobają. Ach, jeszcze wróćmy do tej pikowanej kurteczki, bo Wam ceny nie pokazałam. dziewięćdziesiąt złotych, tej męskiej. I tutaj zobaczcie, są też dostępna, jest zielona właśnie. E, zielona mi się zdecydowanie bardziej podoba. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że czarnego już mamy wszędzie przesyt po prostu i był taki okres, że wszyscy ubierali się głównie w czerni, bo wyszczuplający kolor, wiecie, i te sprawy. Tutaj jest jeszcze taka bluza, fajny ma ten pas u góry, taki w kolorze takim kawowym. Cena tej bluzy to sześćdziesiąt złotych. Tutaj u góry są świetne kamizelki, osiemdziesiąt złotych kosztuje taka męska kamizelka, jest naprawdę świetna.
Tutaj jeszcze zobaczcie takie buty. Z mojej strony to już wszystko, ja już się zbliżam do końca. Buty kosztują sto dziesięć złotych. Dzięki wielkie, pozdrawiam, miłego popołudnia.